Cześć, jestem Krzysztof Ilnicki, witajcie na moim kanale. Dzisiaj tematem przewodnim są serniki, a w zasadzie porównanie kilku serników z różnych cukierni. Nauczę Was, jak wybrać ten właściwy sernik. Sernik, który de facto jest sernikiem, a nie wyrobem seropodobnym, a także jak uniknąć błędów w wyborze w sklepie sernika, który może zbyt długo leżakował w witrynie. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał i dajcie kciuka w górę, jeżeli ten film był dla Was pomocny. Serniki na stół. Mam przed sobą trzy serniki. Każdy z nich pochodzi z innej cukierni, z terenu Trójmiasta. Zacznę od tego z prawej strony. Sernik pod kruszonką. Widzę, że ma w sobie owoce. Prawdopodobnie jest to brzoskwinia, jeszcze nie wiem, spróbuję rozpoznać w smaku. Mogę w tym momencie już powiedzieć, że ten sernik jest dosyć kremowy. Ja go widzę, dotykam. Zobaczcie, jak widelec wtapia się w ten sernik. Dla mnie to jest dobra oznaka. To może wróżyć już dosyć przyjemne doznania w ustach. Spód, który jest mocno nasiąknięty, czyli ten sernik był bardzo bogaty w wodę. Ta woda w czasie pieczenia spłynęła w dół i nasączyła to ciasto kruche. Uwaga. I co mogę powiedzieć? Jest na pewno twarogowy. Ten twaróg jest wyczuwalny, ale mam bardzo dziwne doznanie, bo ten sernik, ta masa serowa klei się do zębów. Nie wiem, czy ktoś może pokusił się o jakiś premiks sernikowy, o jakąś mieszankę cukierniczą z dużej fabryki, by wiązała wodę w produkcie, dlatego jest taki mokry i ciężki. Ale jest coś takiego lepkiego, jest coś kleistego w tym serniku. Zdecydowanie. Przypomina budyń, taki zbyt gęsty budyń, który przykleja się do zębów. Czuć w nim owoce, nie jestem w stanie rozpoznać za żadne skarby, jaki to jest owoc. Domyślam się, że jest to brzoskwinia pewnie z puszki po samym kolorze, ale w smaku to w ogóle nie jest rozpoznawalne. Kruszonka na wierzchu jest zupełnie mokra, jest zupełnie wilgotna. Widać też, że nie była długo pieczona. Ona ma bardzo blady kolor, nie zdążyła się skarmelizować. Myślę, że ten sernik spędził w witrynie mniej więcej 3-4 dni. To wszystko, ciasto, które powinno być chrupiące wcześniej, jest już zupełnie, zupełnie wilgotne. Ten z kolei wygląda na bardzo ładnie skarmelizowane u góry. On jest oczywiście przykryty warstwą cukru pudru i próbuję go odciągnąć. Jest lekko wilgotny. Mam nadzieję, że widzicie ten kolor. Pod tą warstwą cukru jest taki bardzo jasno-brązowy wierzch sernika. Widać, że ta obróbka termiczna była na wyższej temperaturze i nawet tutaj widać, że gdzieś lekko przeholowała. Widać, że ten spód jest lekko przypieczony. Muszę przyznać, że ten sernik nie pachnie serem. Wygląda troszeczkę jak takie po prostu upieczone ciasto jakieś ucierane, a nie sernik. Gdybym zjadł ten kawałek z zamkniętymi oczami, gdybym nie wiedział, że jest mi serwowany sernik, w życiu bym nie strzelił, że jest to sernik. Autentycznie. Ktoś naprawdę postarał się, ktoś zrobił świetną robotę w ukryciu tego kluczowego składnika w tej recepturze. Ja zakładam, że twaróg jest gdzieś zaszyty wewnątrz tego ciasta.
Ale nie jest to jego podstawowy składnik. Nie jest to składnik, który przychodzi na myśl, wkładając tą porcję do ust. Nie. To jest taki... Przypomina mi to w konsystencji taką babkę gotowaną. To nie ma nic wspólnego z sernikiem. To uczucie skrobi. To jest takie uczucie szorstkości na podniebieniu, jeżeli rozsmarowujecie go językiem. To świadczy o tym, że producent użył tej skrobi po to, by zatrzymać jak najwięcej wody. Robi się to też po to, by obniżyć zawartość twarogu, który jest najdroższym składnikiem, najdroższym surowcem w serniku. Ta skrobia może być zaszyta na przykład w formie budyniu, mąki pszennej, ziemniaczanej, kukurydzianej. Tych form jest wiele, ale cel jest taki, by obniżyć koszt produkcji. I jest to po prostu nie fair. Do tej pory nie było zbyt dobrze, a to jest trzeci. Może ten właśnie odmieni cały ten ranking. Sprawdźmy. Kolor jest dosyć jasny, co może świadczyć o dużej zawartości twarogu. Jednakże ma dosyć wysoką porowatość, co może świadczyć o tym, że ma w sobie dosyć dużo bezy, która mogła być stabilizowana znowu skrobią, ale ja nie chcę wyprzedzać faktów, nie jest jeszcze rozpoczęty. Ładna karmelizacja. Widać, że to ciasto było ładnie upieczone. Jest piękna fala, ono urosło, delikatnie opadło. Tu widzicie po tym fragmencie, czyli był upieczony w wysokiej temperaturze. A jak z jego konsystencją? Ma dosyć przyjemny dźwięk, kiedy przyjeżdża ten widelec. Słyszę takie pęknięcie pęcherzy powietrza. Czyli to był sernik, który był mieszany razem ze świeżo ubitymi białkami. I muszę przyznać, że jest najbardziej twarogowy. Jest dobrze zbalansowany smakowo. Ta jego wysokość sprawia, że proporcjonalnie, jak dla mnie osobiście ten spód jest za gruby, ale ta wysokość sernika sprawia, że ten spód gdzieś tam może zostać zaakceptowany. On w tej całej porcji, którą teraz kroję, odnajduje się ilościowo w tle całego kęsa. Może piekłbym go 10-15 minut krócej. Mimo tego, że ten sernik uważam za akceptowalny, tak naprawdę żaden z nich nie spełni moich oczekiwań, bo ja akurat lubię takie serniki turbokremowe, serniki, które są pieczone w niskich temperaturach, do 100-120 stopni Celsjusza. Ale to jest bardzo subiektywne odczucie. Ja wiem, że wy macie może zupełnie inne pojęcie, zupełnie inne podejście do serników i może lubicie pieczone w wysokich temperaturach, takie, które bardzo wysoko rosną. Ja lubię niskie, ultrakremowe. To była subiektywna opinia. Możecie z nią zgodzić lub nie, jeżeli jesteście fanami kremowych serników albo nigdy takich nie piekliście, zajrzyjcie do tego odcinka, tam wszystko tłumaczę krok po kroku. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał i poszukać mnie także na Instagramie i na Facebooku. A tak naprawdę ja już chciałem skończyć ten odcinek. Dziękuję.